Kiedy pani Ania zwróciła się do mnie z pytaniem, czy podjąłbym się właśnie tego, żeby być ambasadorem i że tak powiem, też dać głos i świadectwo tego, że takie zdarzenie wystąpiło też u mnie. Nie ukrywam, że miałem mnóstwo lęków i obaw, bo to było... Przez te wszystkie lata udało się bardzo ten temat jednak przybliżyć i oswoić w społeczeństwie. Na początku nie było to łatwe. Ja się też bałem, że jeżeli zacznę o tym mówić głośno, to co to będzie? Że być może sprawi to, że będę nacenzurowanym, że to spowoduje brak propozycji pracy, bo będę mało wiarygodny dla potencjalnych pracodawców, że no skoro Zelt ma problemy i ma depresję, to może nie warto mu dawać pracy, bo się z tego nie wywiąże. <clears throat> Takich obaw było bardzo wiele i trzeba było je przełamać. I obserwuję to, jak przez te lata to wszystko się zmieniło i tutaj się podpisuję obiema dłońmi pod tym, że jeżeli ktoś mówi, że to moda nas tą taka się wykreowała na depresję, okej. Jeżeli udaje się pomóc komuś, skłonić go do poszukania pomocy medycznej i o to, żeby zawalczył o swoje zdrowie, to taka moda może być, bo ona jest wtedy pozytywna. I nawet jeżeli krytycy właśnie w taki sposób o tym mówią, że no tak, teraz wszyscy mają depresję, bo nie. Ludzie zaczęli się po prostu do tego przyznawać, zaczęli o tym otwarcie mówić i to myślę, że jest bardzo dobrze. Jestem niezwykle wdzięczny pani Ani, że zaprosiła mnie do tej akcji. Pochwalę się teraz. Dostałem statuetkę Gwiazdy Dobroczynności w kategorii zdrowie. Właśnie z tego powodu. I jest ta statuetka dla mnie niezwykle cenna, niezwykle droga i bardzo się cieszę, że jestem z Państwem. I mam nadzieję, że to będzie trwać i trwać, bo wykonujecie wspaniałą, cudowną robotę. Wszyscy tu razem po kawałeczku się do tego gdzieś dokładamy. Nie ma co być takim bardzo skromnym po prostu.